Witam was w już drugim odcinku Terraria. Jestem Jawor. Jeśli słyszycie coś w tle, znowu, to jest to muzyka, której słuchają moi rodzice. Jak zapewne widzicie, przerobiłem trochę ten domek, zrobiłem piwnicę i w ogóle. Jeżeli jest on trochę innym miejscu niż w poprzednim odcinku, to nie dziwcie się, ponieważ gdy skończyłem nagrywać tamten odcinek, to włączył mi się komputer i no musiałem na nowo budować ten domek. Musiałem wszystko kosić itp. I dlatego na przykład tutaj jest niewykopany koper, mimo to, że w poprzednim odcinku kopaliśmy. W dzisiejszym odcinku chciałbym trochę powiększyć tą piwnicę. Nie mam. No to potem się zrobi cegiełki. To chciałbym to wykopać tak tu. Tutaj. O, mam platformę, mam. Aha, to dobra, czekajcie. Mam nadzieję, że bardzo głośno tej muzyki nie słychać. Bo u mnie ją bardzo słychać. Jeśli u was będzie ją głośno słychać, to chyba będę musiał nakręcać na nowo. Co będzie dosyć... O kurde, nie! Co będzie dosyć kłopotliwe. A, żebym zdupił. No trudno. Dobra, jest już git. Chciałbym tu tak wykopać raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie. Pięć. Pięć. Czyli tutaj już powinna być ta kładka taka. Oj, coś mi tutaj tnie. Czekajcie chwilę na chwilę. Czekajcie, ogarnę tylko teraz. Dobra, już jesteśmy. No <clears throat> możemy kontynuować budowanie. Ja chciałem tak. O. Cyk. I tu będzie pomieszczenie. Tu tak jeszcze raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Tu bym chciał raz. Tak. I teraz na wysokość 5. Nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To nie. To jednak jeszcze niżej o jedną kratkę.
Tam już widzę, że mamy koper. Wykopiemy sobie. Nie wiem, co tu zrobimy. Może zrobimy tutaj jakąś, nie wiem, skrzynki tu możemy dać, czy coś. Zobaczcie. Przepraszam, że nic nie mówię, ale tak podczas kopania się zbytnio nie da cały czas nawijać. Ale będę się i tak starał nie zanudzać. Cyk. Mamy tu. No, raz, dwa, trzy, trzy. Trudno. Tak. Tak. Cyk, cyk. Kurde, to wszystko wygląda. Zrobimy tak. Pyk. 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 O. O, już dobrze. Okej. I tu u góry jeszcze będzie jedno pomieszczenie i tu będzie się wchodziło tędy. Cyk. I cyk. Okej. Dajemy sobie tu wooden platform. Okej. Kurde. I teraz tak, tak. Ciach. Mamy więcej koperka. Ciach. Ciach. W dzisiejszym odcinku nie ma nic tak specjalnie ciekawego, ale mam nadzieję, że nie nudzi wam się tutaj nic.
Jeszcze myślę nad zrobieniem takiego czegoś, ale to może dopiero w następnym odcinku. Jeszcze w jakimś tam odcinku wybierzemy się zapewne do jaskini, ale to nie wiem jeszcze w którym. Pójdziemy sobie teraz. Przede wszystkim rozkopiemy to. Aha, i czytałem dużo o terrariach, oglądałem dużo poradników, żeby wiedzieć mniej więcej, o co tutaj chodzi. Bo nie lubię, jak ktoś nagrywa odcinki, a nic nie wie o terrariach na przykład. I potem jak się robi to, jak się robi to, jak się robi to. I ja po prostu nie chciałem, chciałem zapobiec temu. Dlatego czytałem dużo o tym, żebyście się nie nudzili. Cyk, cyk, cyk. I zrobimy sobie tutaj takie ciach, ciach. W najbliższym czasie nie będzie żadnych odcinków z Nostale'a, ponieważ no, trzeba to nakręcać w dwójkę, co już jest trochę kłopotliwe, bo musimy się ze Świdrem ugadać, obydwoje musimy być na komputerach i w ogóle. Także z Nostale'a nie będzie zbyt dużo odcinków. Nie napalajcie się tak na Nostale'a. Przepraszam was za to małe cięcie, ale musiałem tak zrobić. No nieważne czemu. I obniżymy sobie tutaj jeszcze o 1 i będziemy kończyć. Mam nadzieję, że ten odcinek nie był za krótki. Zrobimy tutaj jeszcze to. I pomyślę, co zrobić jeszcze w następnych odcinkach, a na razie nie wiem, może kiedyś wymienię tego dirta, bo jak będzie tutaj dirt w tle, to będą mi się tu respić potworki, czego ja nie lubię. Dobra, no to ja to już tutaj muszę tylko powymieniać te ściany, to skończę już tak poza odcinkiem. Mam nadzieję, że się nie będziecie gniewać, bo tutaj no prawie wszystko zrobiliśmy w odcinku. Dobra, to cześć, dziękuję za uwagę. Widzimy się w następnym, już trzecim odcinku Terraria.